Konnichiwa, Mei Amaru desu. Kyou wa Tango no apuri ni tsuite hanashimashou. Witaj serdecznie, z tej strony Amaru Mei. Porozmawiajmy dziś o aplikacji Tango, o kolejnym nowym modelu praktyki, trybie praktyki. Hmm. A mianowicie o nowym trybie praktyki dla zdań. Dla zdań, dlatego że do tej pory mieliśmy dla zdań taki tryb uzupełnienia luki. Tutaj on jest. On się teraz załaduje? Nie załaduje. Hmm, potrzebuję go zresetować. Coś się nie załaduje jednak chyba. Załaduje się. Po prostu nie trafiałem tam. O, proszę, bo przypominam, że nasza aplikacja jest w fazie przedpremierowej jeszcze, takiej eksperymentalnej, ale generalnie sporo już działa dobrze. I proszę, i tak wygląda ten dotychczasowy stary tryb w cudzysłowie, gdzie mamy po prostu zdanie, mamy lukę do wypełnienia, mamy wypełnić. Ten tryb jest od dawna, natomiast dziś chciałbym przedstawić Tobie inny tryb, mm, zjawiskowy dla mnie, bardzo, bardzo świetnie się sprawdzający, tak świetnie, że zainspirował mnie tutaj, żeby go dodać do mojej tej rutyny codziennej, na którą jeszcze do niedawna składały się tylko te kanji słówka po pięćdziesiąt na każde w Tango przetrenować. Natomiast ten nowy tryb zdań tak mi się spodobał, że sobie postanowiłem dodać dwadzieścia pięć do tej rutyny. I jak on wygląda? Otóż jest to złożenie zdań z rozsypanki. Proszę bardzo. Ja mam trochę powiększoną czcionkę, więc mogę mieć mniej miejsca, może mi się ca- całe nie mieścić czasem. To w razie potrzeby mogę sobie zmniejszyć. Tak wygląda. Mam zdanie, mam zdanie po polsku i mam rozsypankę na dole. Ta rozsypanka wcale nie zawiera tylko i wyłącznie elementów tego zdania, żeby było ciekawiej. I moim zadaniem jest ułożenie tego zdania mm, z rozsypanki tejże. Tutaj bardzo, bardzo mi się podoba, że to są moje własne zdania, nie jakieś nie wiadomo skąd, z jakiegoś podręcznika, po prostu gdzieś tam odizolowane, tylko to są zdania, które sam sobie dodałem, bo przypominam, że Tango zbudowane jest kompletnie od podstaw, od samego początku z twojej własnej wiedzy, więc to są moje zdania i to byłyby twoje zdania. Jeżeli używasz lub będziesz używać Tango, byłyby tutaj twoje zdania. To mi się bardzo, bardzo podoba. Na bardziej początkującym poziomie można sobie jeszcze dla pewnej pomocy włączyć furiganę w tych puzelkach. Tutaj wchodzimy w ustawienia, ćwiczenia bodajże. Pokaż furiganę na liście możliwych odpowiedzi. Proszę bardzo, mogę sobie to włączyć. Wrócić do tej praktyki zdań. I proszę zwrócić uwagę, że teraz mam tą furiganę drobniutką, która pomoże mi, jeżeli nie czuję się jeszcze wystarczająco pewnie w tym. Ja lubię robić bez tej furigany.
Um, tak, nie, nie. <laughs> Lubię robić bez tej furigany, y, dlatego że to mi daje większą satysfakcję. No i jak to wygląda? Przedstawię chociaż kawałek, nie wiem, czy całą sesję. Czy ty naprawdę lubisz rysować obrazki? Mm. No i to, to, to lecimy. Czyli tak, hontoni wybrałem sobie mm, obrazek. E, O, Kaku. Aczkolwiek może to nie jest najlepszy znak w tym zdaniu, teraz zauważyłem. W sensie dobrze odpowiem, ale powinno być do, do malowania czy rysowania jednak lepiej byłoby użyć innego kanji niż to, które bardziej z pisaniem się kojarzy. Teraz to zauważyłem, więc mógłbym sobie to zdanie od ręki poprawić, tutaj dając edytuj, ale teraz tego nie zrobię jednakowoż. Innym razem zrobię, żeby już teraz nie inwestować do tego czasu. I co to mamy? Kaku. Teraz będzie tu koto może? Coś tu... Noga. Noga skides. Bo to oczywiście możemy w różny sposób formułować te same rzeczy w japońskim. Ski. Deska. Bo, czy, bo to pytanie oczywiście. Proszę, daję sprawdź. I jest ok. Mm. Dobra, daję następne. Proszę idź. Y, czyli to będzie itte kudasai. Itte kudasai. Proszę. Poprawna odpowiedź, druga z rzędu. Dalej, nigdzie nie wyjeżdżałem na wakacje, czyli natsuyasumi. Natsuyasumi wa um, doko ni mo albo doko mo ikimasen deshita. Ki um, masen deshita. Proszę, następne dobrze jest. Tutaj u góry mamy z Furiganą już to poprawne zdanie wyświetlone. Następne. Moja starsza siostra ma długie nogi. <laughs> Haha. E, czyli tak, ane wa. Mm, to będzie w domyśle. Na szczęście. Ane wa. Nogi, nogi. Ashi, ashi. Ga. Takai desu. Proszę. No, jest dobrze. Świetnie, świetnie, świetnie. Satysfakcję potrafi dawać. Ile chciałby pan kawałków ciasta? Um. I tutaj znowu taka konsternacja może mieć miejsce a propos szyku w zdaniu, który nie jest przecież, nie musi wcale być na mur jedyny, poprawny, możliwy, tylko mogą być różne i trzeba pamiętać, jaki się ma szyk w danym zdaniu niestety ustawiony. Yy, inaczej, jeżeli się nie pamięta, no to jest to siłą rzeczy strzelanie pewne. Keki wa Itsu desu ka? Po prostu. Tak, tak. W tym przypadku okazał się dobry szyk. Co robimy? Nani o shimashou ka. A tu proste, bo taki większy ciąg w jednym puzelku miałem. Um, następne. Wczorajszy film nie był interesujący. Kino, kino, szukamy kino, kino, wczoraj, wczoraj kino, no ega, szukamy ega, film, ega, wa, gdzie jest ła, partykuła, ale taka sama ła, jest. E, ega wa, omoshiroku nakatta desu. Będzie tu coś takiego, omoshiroku i nakatta desu, proszę. Dalej, może przejdziemy całe te dwadzieścia pięć, wczorajszy film, dobra, to poszło dobrze. Zjadam jedno jabłko, czyli jabłko, ringo, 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 szukamy sobie ringo, ringo. Jak to będzie teraz? O, o? Nie widzę innej partykuły, więc pewnie tak. Itsu, to hitotsu, nie itsu, hitotsu, hitotsu tabemasu. Będzie dobrze? Będzie dobrze! Lubię anime bardziej niż filmy, o to jest ciekawe. Znowu sprawdzamy, warto sprawdzać, czy jest użyta partykuła watashi na przykład, czy jakakolwiek inna, znaczy partykuła, słówko ja. Oczywiście może być, ale nie musi. Jeżeli jest w rozsypance, to jest wysokie prawdopodobieństwo, że potrzebujemy użyć jej. Watashi wa um, anime no hou ga, będzie tak pewnie, anime no hou ga, bardziej niż filmy, ega yori, ega, ega, gdzie to ega, ega yori ski desu. Dobrze? Dobrze, pięknie, super. Nie lubię onigiri z łososiem, nigiri z łososiem. Oj, oj, oj. Mm. Samo? To będzie samo nigiri? Czyżby? Samo. I teraz nigiri. Nigiri to chyba będzie ten zapis. Choć nie jestem pewien. Samo nigiri. Wa. Mm. Ski. Gdzie znajdę? Chyba o to chodzi teraz. Tak, tak, o to chodzi pięknie. Najbardziej lubię czarodziejkę z księżyca. Seramu. Haha. Watashi wa znowu jest ta partykuła, więc najprawdopodobniej, znaczy partykuła znowu, słówko ja trzeba użyć, jeżeli jest w rozsypance. Chociaż nie wszystko z rozsypanki, przypominam, będzie w tym zdaniu. Seramu. Gdzie jest to seramu? Sera, o, jest roz, rozbite na części. Sera.
Mu. Ga ichiban. Czyli najbardziej skides. Mam nadzieję, że szyk jest poprawny. Tak, tak, super. Poszłam na herbatkę, a potem w domyśle, dlatego w nawiasie wpisałem, poszłam na zakupy. Czy tak, no ocia, ocia, herbatka, ocia, ocia ście albo ocia oście. Zależy. Bo partykuły oczywiście nie muszą być. To czym bardziej elegancki, elegancko się wypowiadamy, tym więcej partykułów, czy czym częściej. Albo będą obecne w naszym zdaniu, czy wypowiedziach, czym mniej elegancko, czyli czym bardziej formalnie, nieformalnie, przepraszam, się wypowiadamy, tym, tym będziemy częściej te partykuły pomijać. A w mojej potocznej ociaście kaimo, zakupy kaimono ni ikimashita. Szukamy ikimashita, ikimashita. Proszę bardzo. Oj, czerwone. Co zrobiłem złego tutaj? Ociaście, kaimo... A, widzę, coś mi się dziwnie... W... Dziwny klocek, nie zwróciłem uwagi, jakiś dziwny klocek mi tam wszedł. O, i tu, no ledwo mi się mieści, powinienem zmniejszyć czcionkę sobie tam w ustawieniach. Ale jeszcze się zmieszczę. Ze wszystkich członków twojej rodziny, kto stał się najlepszy w gotowaniu? Czyli kazoku. Kazoku no naka de. Szukajmy sobie. Oj, ciężko z taką małą ilością miejsca. Ale nie chcę mi się teraz zmniejszać, jeżeli nie muszę. Kazoku no naka de. Gdzie to D się schowało? Jest tutaj D. Kto dare? Kto stał się najlepszy w gotowaniu? Dare, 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 ga. Najlepsze gotowanie. Ichiban. Teraz gotowanie. Ryori. Ryori ga. Jozu ni. Narimashita ka. Szukamy sobie. Nari mashita ka. Dobrze? Dobrze! <laughs> Super, super. Jakże się cieszę, daje to satysfakcję. Codziennie uczę się japońskiego na busu. Mainichi. Codziennie mainichi. Szukamy sobie. Mainichi. Busu de. Busu, busu. A, gdzie to busu? Gdzie jest to busu, ty? Busu. De. Nihongo.
Hmm. Wo benkyou shiteimasu. Proszę bardzo, następne. Dobra, co to dalej mamy? Na biurku. O, to teraz już nawet nie zdanie, tylko po prostu fraza na biurku. Czasem sobie dodaję do zdań frazy zamiast pełnych zdań. Dla urozmaicenia i też y, doskonalenia. Na biurku, czyli tsukue no... Tsukue... Biurko, biurko, gdzie to biurko? Tsukue no... Jakże pięknie to wykorzystywanie kanji w praktyce się przedstawia. Bardzo, bardzo lubię. Wreszcie czuć, że faktycznie wykorzystuję te kanji, których tysiące już teoretycznie znam, a tu proszę, taka praktyka wreszcie żywa bardziej. Tsukue no ue. Ni, ni. Pewnie o to chodzi, tak? Tak. Proszę bardzo, na biurku. Ponieważ dzisiaj jest zimno, nie przebywaj za dużo na dworze, dobrze? Okej. Kyo wa... Kyo wa... Dzisiaj, dzisiaj, gdzie to kyo? Kyo wa... Zimno. Samui kara... Samui. Kara, bo desu kara oczywiście, więc warto być na to uważnym, bo różnie możemy się wypowiadać. Bardziej elegancko, mniej elegancko. Samui kara. Teraz nie przebywać za dużo na dworze, dobrze. Soto ni isugite wa isugite wa ikemasen. O, pomogła mi ta ostatnia część dłuższa. Um, lubię urocze artykuły, towary. Jedno z starszych, najstarszych zdań, jakie mam, pamiętam je. Dlatego ma te watashi. Ja później z biegiem nauki coraz częściej opuszczam sobie te watashi w zdaniach. Nawet jak mam w podręczniku, to nie przepisuję sobie. Jak mam przepisać zdanie, to opuszczam to watashi umyślnie. Um, watashi wa kawaii gutsu ga suki desu. Szukajmy tego sobie. Kawaii. Um, gutsu to jest gutsu. Gutsu ga suki desu. Oj, nie ten, ten, nie ten klocek. Proszę bardzo, jest. Następne, poprawnie. Rower znajduje się na zewnątrz. Jitensha, rower, jitensha wa soto, soto ni arimasu. O, następne. I zostało jeszcze kilka. Ponieważ jesteś kontuzjowany, nie ćwicz za dużo. Dobrze. Oj, tutaj znowu mało miejsca. A może pokażę tobie, jak zmienić tą czcionkę dla ciekawości? Dobra, niech będzie. Wejdę w ustawienia. Chociaż mógłbym tam zrobić, ale no niech będzie, że pokażę. Interfejs. Wybierz skalę czcionki i tutaj mam średnią. Dlatego tam mało miejsca było. Normalna. Wracam do praktyki. O, inne zdanie mi wskoczyło. Często tutaj ćwiczę. Ko, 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 koko de yoku undo shimasu.
Dobra. Zjem sushi, albo jem sushi, czyli sushi wo tabemasu. A to wo jeszcze watashi, bo to przełożyłem, więc pewnie będzie watashi wa sushi o tabemasu. Dobra. W, śro w środę o szesnastej będę ćwiczyła. No i tak, nie widzę watashi w tym przypadku szczęśliwie, więc od razu mogę od suiyobi suiyobi no szesnasta, czyli gogo, będzie gogo tutaj może? Nie, czyli, czyli po prostu przynajmniej nie widzę. Jo, joji, joji ni, suiyobi no yoji ni undo shimasu. Dobrze? Dobrze, dobrze, pięknie. <laughs> Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Ten problem jest za łatwy. Kono mondai wa kono, kono mondai wa kantan, kantan, szukajmy sobie, kantan. Znak taki jak w tango. Ten drugi w tym kantan. Kantan sugimasu. Jedziemy dalej. Przedostatni, w jakim kraju chcesz studiować? Dono kuni ni kuni ni mm, ryugaku shitai desu ka? Okej. I czy masz ulubiony japoński napój? Um, skina nomimono. Szukamy nomimono. Nomimono. Zwróć uwagę, tame, tabemono jest też dostępne dla zmyłki. <laughs> Nomimono, ale to japoński ma być, czyli Nihon, muszę to wycofać. Nihon. Gdzie jest Nihon jakaś? Rozbite jest. Ni. Naprawdę? Naprawdę? W ten sposób? Bez sensu. Nie wierzę. Nie wierzę, żeby było w ten sposób rozbite. Chyba błędnie, że program zrobił. No ale sprawdźmy to dla ciekawości. Nihon no nomimono wa arimasu ka? Zatwierdził, ale myślę, że tu błędnie zatwierdził, bo powinno być Nihon absolutnie nie tym znakiem ni. Zrobię sobie screena, żeby zapamiętać, żeby to zgłosić do, do korekty. Oczywiście, aż jakże to zapisać Japonię ze znakiem ni. Straszne, straszne. Koniec, o! Haha, bo ja tutaj postać z anime się cieszy razem ze mną.
Razem ze mną z wyniku dziewięćdziesiąt dwa procent dwadzieścia pięć, a to tylko dwadzieścia pięć pozycji było. No ale mam dwanaście z rzędu. Zajęło mi to prawie kwadrans i mam, no jednego zdania mi brakuje. Jednego zdania mi brakuje, tam przeskoczyło samo. Ale dobra, mogę, chcę gdzieś iść jeszcze sobie zrobić jeszcze gdzieś. Do kuka. Ikitai desu. Iki. Iki, iki. Ikimas? Nie, iki, ikitai. Ikitai desu. Jest, znalazłem, tak. No, mam i powinno już być. Wszystko tak, jest dwadzieścia pięć zdanek. Pięknie. Mam przynajmniej zdanka na dziś e, zrobione. Tak wygląda nowy tryb praktyki w Tango. Jeżeli chodzi o zdania, serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w doświadczeniu Tango już dziś. I dziękuję za Twoją całą uwagę. Mei Yamaru deshita.